Dlaczego tak wiele osób tkwi w związkach, które nie mają przyszłości, w relacjach, które tak naprawdę są iluzją? Bo jeżeli ty tak naprawdę musisz żebrać o uwagę, o wspólny czas, na końcu niestety o miłość, to tak naprawdę to nie jest związek, to jest wydmuszka, tam jest pusto. Często boicie się podjąć tej decyzji o rozstaniu, ponieważ boicie się samotności, boicie się, że nikt inny was nie zechce, że już nie ma fajnych, wartościowych, wolnych mężczyzn czy kobiet i zgadzacie się tak naprawdę na tą namiastkę, którą dostajecie od tej drugiej osoby. A ja ci powiem, postaw na siebie, podejmij wreszcie tą decyzję, bądź ze sobą szczera, szczery. Jeśli nie wiesz jak, zapraszam Cię do siebie na sesję online.